Hej, witajcie w najnowszym filmiku na temat kosmetyków w Korei. Jesteśmy przed DAISO, więc skoczymy do DAISO, zobaczymy tinty. A dzisiaj sprawdzimy, jakie tinty są dostępne, jakie polecamy, jakie polecam, jakie są używane, jakie są teraz popularne. Więc zapraszam Was do DAISO, a później przetestujemy w końcu kosmetyki, które ostatnio kupiłam i te, które dzisiaj kupię, więc zapraszam Was na nowy filmik.
Na początek zaczniemy ze średniej półki cenowej Romand, około 10 tysięcy. Fajne tinty, polecane bardzo często przez różnych influencerów. Ja miałam jeden i byłam bardzo zadowolona z niego. Teraz mamy Peri Peri i jest to ta niższa półka cenowa, ale dużo się nie różni od Romand. Także mają podobną kolorystykę, kolory są intensywne. Tak samo jak Romand, wybrałam kolory welwetowe. Drugi produkt Peri Peri jest to już tint troszeczkę droższy, ale na pewno w sobie ma większy połysk, nie jest to taki mocny blur. Teraz najwyższa półka cenowa Muzigae Mansion i jest to tint w cenie 18 tysięcy, ale po zmyciu zostawało mi najwięcej właśnie tego produktu. Spory wybór koloru i jednak jeden z popularniejszych tintów, który stale utrzymuje się w czołówce. Teraz mamy Wakame, ten produkt zakupiłam, więc go później przetestujemy. Widzę, że cena troszeczkę spadła. Zobaczycie, jak wyszedł. Widzę, że w ofercie mają podział na Warm Best i Cool Best, czyli kolory ciepłe oraz zimne. I tym razem Dewy Glow Tint, ostatnio bardzo popularne, żelowe tinty. Nie jestem do końca do nich przekonana, bo jednak te kolory już nie są takie intensywne, są bardziej rozmazane. I tutaj trzeba zastanowić się, na czym nam zależy. Najgorzej pracowało mi się tym różowym, ledwo mogłam nałożyć cokolwiek. Jeśli już szukamy czegoś z glowem, to myślę, że Clio Crystal Glam Tint jest tutaj już lepszym wyborem, ładnie się nakłada i może nie ma takiego ładnego blasku, ale jednak dużo ładniej to wygląda. Amus ostatnio bardzo popularne, cena też jest wysoka, 19 tysięcy za tint. Małe opakowanie, fajnie wygląda, ale czy jest warty swojej ceny, to nie jestem pewna. Myślę, że tutaj także ciekawą opcją jest Espoir Culture Lip Tint Glaze. Troszeczkę taniej i na pewno wygląda to znacznie lepiej. Oraz Glow, który na pewno tym latem będzie wchodził na rynek bardzo intensywnie.
Jest już ranek, ja jestem po odprowadzeniu Eliasza, trochę minęło od filmiku, kiedy Wam pokazywałam wszystkie tinty, które były w Olive Young. Ja zakupiłam jeden, który dzisiaj wypróbujemy. Wiem, że jest w planie makijaż kosmetykami z DAISO, ale chciałabym Wam pokazać, jak działa właśnie Wakame, czyli tint, który zakupiłam. Jestem już po pielęgnacji, oczywiście porannej, nałożyłam krem przeciwsłoneczny. Jak widzicie, Torriden. Jest to ostatnio marka bardzo popularna, o której już wcześniej Wam wspominałam. Ja już nałożyłam swój sunscreen, już się wchłonął, więc widzicie, fajny daje blask. To jest duży plus właśnie tego Torridena, ale dla mnie jest jeden mały problem, że jednak coś mnie podrażnia. Jest jakiś składnik właśnie w tym kremie, gdzie czuję takie lekkie szczypanie, przez co mam troszeczkę zaczerwienioną tutaj tą strefę, gdzie mam podrażnioną. Jest dużo lepiej, muszę pilnować się, żeby właśnie tego mocno nie podrażniać. Fajny glow, nie bieli, fajnie się wchłania, nie ma żadnej lepkiej konsystencji, więc jeżeli macie naprawdę fajną skórę, bezproblemową, no to polecam, chociaż zapach nie jest jakiś taki mocny jednak, ale coś mnie podrażnia, więc trzeba jednak uważać, przetestować, zobaczyć, czy Wam będzie pasował. Zaczniemy od makijażu kosmetykami z DAISO, ale najpierw przetestujemy tutaj kosmetyk, ten, o którym Wam wspominałam, CNP Laboratory Propolis Energy Ampoule Mist. Jest to mgiełka, używamy oczywiście przed makijażem. Najlepiej spryskać właśnie twarz troszeczkę w oddaleniu i trzeba pamiętać, że jeżeli mamy jakąś bluzkę tutaj, która mogłaby się wybrudzić, to lepiej sobie przytrzymać na przykład ręką, że wszystko to, co skapnie, to właśnie na naszą rękę, a nie na bluzkę. Dobra. Jak widzicie, ja całkiem sporo sobie prysnęłam, więc teraz muszę poczekać, aż to ładnie wchłonie. Przy okazji poukładam sobie kosmetyki, które będę dzisiaj używała. Tak moja skóra wygląda właśnie, jak ten kosmetyk się wchłonął, jak widzicie, wygląda całkiem przyzwoicie, fajny glow na twarzy, więc na pewno pod makijażem tym, którym dzisiaj zrobimy, będzie to bardzo ładnie wyglądać. Jak też widzicie, ja nie mam idealnej skóry, więc z kosmetykami, które używam, będę starała się jak najwięcej zakryć. Oczywiście o kosmetykach nie z DAISO. Niestety nie udało mi się zakupić wszystkich kosmetyków tak, żeby Cały makijaż był właśnie kosmetykami z DAISO, ale na pewno zostaniecie poinformowani, jakie są zmiany. I mój makijaż zaczniemy od primera, który zakupiłam także w DAISO. Jest to Ipkin Personal Layering i ma za zadanie mi wygładzić skórę, zamknąć te wszystkie pory, tak żeby były niewidoczne i żeby właśnie zrobił bardziej taki, jak to się nazywa? No, nie pamiętam. Ale tak, żeby właśnie skóra była jakby sfotoshopowana. No, jak widzicie, mam już nałożone na twarzy. Wygląda to tak troszkę i widać różnicę, ale nie jest ona bardzo duża. Zobaczymy, jak będzie się trzymał makijaż pod tym. I jedna z takich rzeczy to ma bardzo dziwną konsystencję, taką, nie wiem jak ją ocenić, ale bardziej takiego budyniu? Nie wiem, bardzo taka dziwna, z takimi bardzo mikro, mikro drobineczkami. Zobaczymy. Moja gąbeczka już jest nawilżona, primer nałożony, więc zaczynamy. Ja nałożę na początku na połówkę, żeby Wam pokazać, jakie jest krycie. Pierwsza warstwa, potem nakładam najczęściej dodatkowe warstwy właśnie, żeby tutaj pozakrywać te moje zmiany na twarzy. Kosmetyk naprawdę petarda za tą cenę, ja jestem z niego bardzo zadowolona, ale nie tylko ja, moja koleżanka także, więc naprawdę polecam. Dzisiaj mamy właśnie Dewy Skin, więc ten kosmetyk ma dać nam jeszcze mocniejszy glow, a nie właśnie zmatowić. Namatujący mam inny, czyli Velvet, ale właśnie dzisiaj skorzystamy z tego Dewi. Jest to kolor jedyneczka. Ja mam jasną skórę, może nie jest to taka bardzo mocno jasna, nie jest ona biała, ale jest jednak bez koloru takiego opalonego, więc ja korzystam te najjaśniejsze produkty. Z tej marki 3 są kolory, z tego co pamiętam, 3 lub 2. Już mam nałożoną na połówkę, jak możecie zauważyć, ma ładne krycie. Jest tylko jedna warstwa, ja dwa razy tak naprawdę sobie tutaj nałożyłam na gąbeczkę tego kuszona i już widać sporą różnicę między dwiema stronami. Oczywiście nie ma jakiegoś super krycia, ale i tak myślę, że bardzo ładnie wygląda. Teraz nałożę na całą twarz i potem położymy drugą warstwę i zobaczymy, jak to wygląda. I teraz nakładam drugą warstwę. I mamy już drugą warstwę, jak widzicie, naprawdę Myślę, że ładnie wygląda i za tą cenę jest naprawdę warte uwagi. Oczywiście nie wygląda to bardzo mocno tak zatapetowana ta twarz. Widać oczywiście przebłyski tej czerwieni, która niestety nadal mnie strasznie denerwuje. No ale powiem Wam tak, jak dla mnie za 5000, czyli 15 zł, to chyba nawet w Polsce takiego kuszona nie znajdziemy. A tutaj po prostu to jest moim zdaniem rewelacja. Rewelacja. Dobra, kolejnym produktem, tak się zastanawiam właśnie patrząc na moją twarz, czy potrzebuję dodatkowego produktu, który nie jest z DAISO, a jest to korektor, ale tak chyba sobie tylko nałożę pod oczy, żeby właśnie te cienie pod oczami zakryć. Ja nadal stosuję moją technikę na rękę, na dłoń, rozmazuję i wtedy nakładam palcem, wklepując strefy pod oczami, żeby zakryć moje sińce pod oczami. Jest taka polecajka od mojej koleżanki, która właśnie ma troszkę większe sińce pod oczami. Poleca kosmetyki Garniera, jeden z takich różowych w opakowaniu, właśnie zakrywający sińce. Ona jest naprawdę z tego zadowolona, więc jak coś tutaj przedstawiam Wam opakowanie, jak wygląda, więc naprawdę jest to polecajka od osoby, która stosuje i jest naprawdę z tego zadowolona. Dobrze, teraz zajmiemy się brwiami. Ja na początku sobie je przeczeszę. I do malowania brwi użyjemy kredka The Boom Hard Eyebrow z DAISO. Wygląda tak. Ja już ją stosowałam. Nie do końca jestem z nią zadowolona, bo jest ona bardzo twarda, bardzo ciężko się z nią pracuje, przez co trzeba mocno naciskać na brwi, co powoduje też lekkie zaczerwienienie, więc tak mam stosunek do niej taki, muszę jeszcze trochę dłużej ją potestować. I strasznie się męczę przy robieniu brwi z tą kredką, więc nie, chyba jednak jej nie polecam. Mam zaczerwienione te brwi i wcale za mocno nie podkreślone. Jak na razie będę ją używała tylko po to, aby właśnie troszkę podkreślić w sensie takim bardzo naturalnym, ale raczej więcej jej nie kupię. Jeżeli chcę mocniej właśnie podkreślić brwi, używam tych kredek z DAISO Slim Fit Eyeliner. To jest eyeliner, ale ja czasami właśnie, żeby lekko podkreślić brwi, także używam. Jaka jest jego zaleta? Jest to, że naprawdę jest cieniutki, robi bardzo cieniutkie kreseczki, dlatego też to bardzo ładnie wygląda, tylko trzeba uważać, bo są one miękkie, przez co także mogą się bardzo szybko łamać. Te kredki są fajnie ścięte, więc naprawdę są cieniutkie. Do tego w jednym kąciku są troszkę grubsze, w drugim Cięższe, dlatego też bardzo ładnie, jeżeli robimy kreskę pod okiem, co Wam za chwilę pokażę, to bardzo ładnie to wygląda. Tych kredek są dwa kolory, jeden jest brązowy, drugi czarny. Ten brązowy jest troszkę taki dziwny kolor, jest bardziej wchodzący w czerwień, w rudość, więc nie każdemu może przypasować, ale czarny naprawdę jest fajnym kolorem. Teraz produkt, który Wam nie będę pokazywała za dużo, jest to produkt z Polski, zakupiony w Polsce, Inglot Soap Brow. Mam skończone, więc zaczniemy makijaż oka. Nie będzie to dużo, nie jestem żadną mistrzynią makijażu, więc raczej nie będę się za bardzo na tym skupiała. <laughs> Ale zakupiłam Twinkle Pop Glitter Layering Eye Palette i wygląda to w taki sposób. Muszę przyznać, jak korzystam z tego, jestem z tego bardzo zadowolona, fajnie wypigmentowane, więc wystarczy odrobinka, właśnie żeby nie przesadzić, bo już jest to bardzo widoczne, żeby sobie po prostu burdlu na oczach nie zrobić, więc na to uważajcie. Na pewno będziemy to robić pędzlem z DAISO, z których jestem naprawdę jako taki beginner w makijażu, jestem naprawdę zadowolona. Jest to super produkt, fajnie wygląda i jest mięciutki. I oczywiście używam także zalotki do oczu. Tej nie pamiętam, gdzie kupiłam, ale chyba nie w DAISO. W DAISO także można kupić, więc jakby coś, są także właśnie takie zalotki. Raczej te koreańskie zalotki, one są bardzo delikatne. Takie widać, że ten metal nie jest jakiegoś taki specjalnie mocny. Ja używam najpierw zalotki, potem dopiero używam eyelinera. Jest to spowodowane tym, że jednak eyeliner czasami się rozmazuje przez używanie zalotki, więc tak najlepiej dla mnie korzystać. Oczywiście korzystam te cienkie eyelinery z DAISO. Eyeliner tworzy właśnie taką bardzo delikatną kreskę. Jest ona bardziej właśnie taka w stylu smoky. Na pewno nie robi właśnie takiej mocnej, czarnej kreski, która jest bardzo widoczna, a bardziej delikatną i jednak ma tendencję troszkę do rozmazywania, więc to zależy, jaki efekt chcecie uzyskać. I mi się bardzo podoba, bo jest delikatny, nie za mocny i jeszcze muszę poćwiczyć nad symetrią, ale polecam za to sposób, w jaki wymyśliłam, żeby robić właśnie te kreski na mojej twarzy, ponieważ wypadają świetnie. Prosta kreska, końcówka jest właśnie cieniutka, więc sposób, który wymyśliłam z drugą kredką do pomocy, jest naprawdę rewelacyjny. Może nie ja wymyśliłam, ale wcześniej tego nie widziałam. Na koniec sobie jeszcze pomaluję rzęsy. Mam także produkt z DAISO, a teraz zrobimy konturowanie.
Jest to bardzo ciekawy produkt, troszkę taki nietypowy, ponieważ jest to produkt, który ma dwa. Jeden jest brązowy, drugi jest taki w szarym kolorze. Zdziwicie się, ale ten szary robi bardzo naturalny cień. Tak jakbyśmy mieli cienie, w sensie światło odbijało się tam, gdzie powinien być właśnie cień, a nie brąz. Bardzo ładnie tworzy właśnie ten produkt. Ja nie mam innego do nosa konturowania, więc przeczyszczę sobie ten pędzelek i nim używam do konturowania i tutaj właśnie używam, zaczęłam tego produktu z szarego. Także konturuję sobie usta, żeby wyglądały troszkę pełniej i mam takie dwa miejsca, gdzie zawsze nakładam właśnie ten szary kontur. Do konturowania całej twarzy używam tej części brązowej. Po konturowaniu wymieniam na pędzelek już nie z Daiso, a z Polski, z Avonu. Kolejny produkt z Daiso jest to róż razem z rozświetlaczem. Jeżeli chodzi o róż, naprawdę ładnie wygląda. W opakowaniu troszkę taki pinky, mocny pinky, ale na twarzy już troszkę mniej. Bardzo fajnie wygląda twarz po nim, ponieważ wygląda, jakby była po takim blurze, takim właśnie smooth zrobionym filtrze, więc naprawdę to ładnie wygląda, jakby zrobili na przykład taki właśnie puder, ale transparentny, to ja bym była zakochana. Byłabym naprawdę zakochana. Dobra. Nie będę dzisiaj nakładała tego różu za dużo, ponieważ jak widzicie, jednak makijaż oka się troszkę różni, ale dzisiaj, tak jak powiedziałam, makijaż z Daiso, więc staram się jak najwięcej produktów użyć właśnie z Daiso. I drugim produktem jest rozświetlacz, który niestety nie skradł mojego serca. Konsystencja tego nie pozwala mi raczej na używanie pędzla. Ręką jakoś tak dziwnie się to rozprowadza, więc nie jestem do niego przekonana. Może chyba jakoś nie znam techniki, jak z tego korzystać, ale dla mnie troszkę tak słabiuszko. No i tak jak widzicie, no ciężki żywot z tym jest i raczej szukam nadal jakiegoś fajnego rozświetlacza. Ostatnio widziałam u takiej tiktokerki fajny rozświetlacz, ale muszę wrócić do niej i zobaczyć, jak to wygląda. Już prawie kończymy makijaż i ostatnia rzecz to jest tusz do rzęs Twinkle Pop Brown Volume Mascara, czyli kupiłam sobie brązową maskarę do przetestowania. Jeżeli macie problem z podrażnieniem oczu, to raczej nie polecam, bo ma tam włoski, które niby mają wydłużać włosy.
Ja jestem taka nie do końca lubię brązowy, bardzo ładnie wygląda na moich oczach, bo mam takie piwne właśnie kolor oczu, ale niestety coś tak nie do końca mi się podoba. Boję się czasami nałożyć, że właśnie wejdzie mi ten włosek do oka i wtedy po makijażu, po moim dobrym humorze na dzień coś nam nie przypasuje i wtedy już jest problem i czasami właśnie tak jest z tym tuszem do rzęs, więc trzeba naprawdę uważać, kiedy nakładamy go. I tak moje oko po wytuszowaniu, po pomalowaniu wygląda. I Wam moje kosmetyki do ust. Oczywiście dzisiaj użyjemy Wakame, dlatego że DAISO nie jest dostępne do kupienia w internecie. Dlatego tylko przedstawię DAISO produkty do ust, a tak pokażę Wam dwa produkty z Olive Young, które możecie zakupić w internecie. I ja mam Wakame i Lily by Red. To jest mój wcześniejszy produkt, który wiele razy już widzieliście na moich ustach. Już jest starutki, więc to już jest naprawdę końcóweczka, ale na stałe dzisiaj nałożymy właśnie Wakame, który ostatnio kupiłam za 16 tysięcy. I te produkty z Olive Young, one są produktami właśnie blurowymi. Tak, te dwa produkty z DAISO są właśnie takie bardziej soczyste kolory, bardziej takie właśnie twinkle, <laughs> mogłabym tak powiedzieć. Przepraszam, ale brakuje mi czasami słów po polsku. I przetestujemy najpierw to na dłoniach, nałożę najpierw produkty z DAISO.
I mamy pierwszy produkt z DAISO. O, wygląda to w taki sposób. I jest to Chocho Lab. Jest bardzo intensywny. Bardzo fajnie się rozmazuje, czyli jeżeli chcemy na przykład taki gradient zrobić tak jak Koreanki, to naprawdę to spójrzcie, jak może to ładnie wyjść. Kolejnym produktem Twinkle Pop. Tak jak ten jest bardziej taki właśnie czerwony, różowy, to ten jest bardziej właśnie wpadający w taki róż. I jak widzicie, bardziej się tak świeci, jest bardziej soczysty. I teraz Wakame moją starą Lily by Red. Jest to dużo tańszy produkt, bo on chyba jakieś 8000, poczekajcie, 8000 kosztował. Przepraszam Was bardzo, ale no to już jest taka końcówka.
Oraz Wakame, które dzisiaj przetestujemy na moich ustach. Sporo się nakłada i Wakame.
Jak widzicie, tak produkty wyglądają na mojej ręce. Jeden tylko z tych produktów jest naprawdę taki soczysty, drugi jest w zależności ile warstw nałożymy, wtedy staje się bardziej soczysty, ale jeżeli chodzi o rozmazywanie, to właśnie jednak staje się taki mniej intensywny kolor. Dobra, no to teraz Wakame. Ja staram się ten produkt nałożyć na początku, w środku tak ust i potem ręką dopiero rozmazywać, jeżeli chciałabym taki gradient jak Koreanki zrobić. Co jest właśnie ważnego w makijażu koreańskim ust, to żebyście ładnie rozmazali właśnie te brzegi. Dlatego też takie brulowe, takie właśnie bardziej ładnie rozmazujące się kosmetyki, tinty są bardzo popularne. Często też właśnie najpierw nakłada się właśnie taki blurowy tint, a dopiero później robi się taki soczystym kolorem, właśnie podbija ten kolor, podbija to, że właśnie są takie właśnie juicy te usta. Ja na przykład nie lubię, ja lubię właśnie taki w całości blurowy makijaż ust, więc w taki sposób robię. Jak skończę właśnie rozmazywanie ręką, możecie pędzelkiem, to zależy już od Was, jak Wam to dobrze wychodzi. Wtedy nakładam jeszcze na środek taki produkt i ten już produkt nie rozmazuję po całych ustach, ale właśnie tylko lekko rozciągam te brzegi. Jest bardzo dobrze tutaj właśnie także użyć tego na przykład o ton ciemniejszego koloru, dzięki czemu jeszcze będzie intensywniejszy ta różnica między ustami. I kolejną rzeczą, którą często właśnie ja robię, biorę sobie taką gąbeczkę dodatkową, nie używam jej już do twarzy. Jest to gąbeczka, z którą właśnie dodaję tego efektu takiego ombre na ustach. Zamykam usta i właśnie tak uklepuję ten makijaż, dzięki czemu ten blur robi się mocniejszy, robi się bardziej to cieniowanie na ustach. Czasami właśnie warto jeszcze tutaj dołożyć troszeczkę pudru, ale naprawdę odrobinkę i wtedy jeszcze przyklepać. Trzeba uważać przy tym, żeby właśnie nie wybrudzić sobie całości ust. Mocniejszy kolor i jeszcze dodatkowo, jeżeli ten mocniejszy kolor się mi w ustach rozmaże, to poprawiam jeszcze raz. Tint ma to do siebie, że on zostaje i tak po jakimś czasie taka Taka poświata tego koloru i ten blur po dodatkowym dołożeniu produktu jeszcze jest taki mocniejszy. I tak ukończyłam mój makijaż, a ocencie sami. Ja bardzo lubię go, to jest taki codzienny może nie, ale na pewno na jakieś wyjścia, jak jedziemy na jakąś wycieczkę, to właśnie bardzo lubię w taki sposób robić makijaż. Jeszcze pokażę Wam po zmazaniu, jak wygląda nasza ręka, czy zostało jednak poświata. I bez zaskoczenia najbardziej produkt, który mi został, jest DAISO, ale jest to produkt, który był najbardziej intensywnym produktem, więc dlatego też najwięcej mi go zostało na ręce. Użyłam tylko i wyłącznie wody, bez żadnego mydła i bez żadnego zmazywania. Ja myślałam o tym, żeby zrobić ten filmik taki bardzo pełny, czyli przetestujemy te kosmetyki, które używam do makijażu, przetestujemy te kosmetyki, które używam do zmywania na wieczornej rutynie, ale nie chciałabym, żeby ten makijażowy, kosmetyczny filmik trwał nie wiadomo ile, więc jeszcze zobaczę, czy mi się uda, a jeżeli nie uda mi się, żeby ten film nie trwał 40 minut, to wtedy po prostu osobno nagram moją rutynę wieczorną. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W tym miejscu chciałabym zakończyć moją recenzję produktów. Mam nadzieję, że filmik przypadnie Wam do gustu. Dziękuję Wam bardzo i kolejny filmik makijażowy pewnie w najbliższym czasie także się ukaże. Dziękuję Wam bardzo, do usłyszenia i widzimy się kolejnym razem. Bye!